Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play FIFA World. Dzisiaj serwery Futa są niedostępne, także zagramy sobie znowu w prawdziwe zespoły. Tak, tu widzicie moje ostatnie mecze, tu porażka, tu wygrana. Także dzisiaj oczywiście jestem w tej najgorszej lidze, w tej pierwszej chyba, czyli 10. To sobie zagrajmy czymś, nie wiem, ja bym sobie może dzisiaj poleciał Borussią Dortmund, czyli jedziemy w Niemcy. Gdzie są Niemcy? Tu są Niemcy. Bundesliga, tak, w Bundeslidze przecież są. I BVB, czyli na B, Borussia Dortmund, proszę bardzo. Zagrajmy. Ciekawe, czy jeszcze Lewandowski tu będzie? Pewno nie. Chociaż zależy, jak tam jeszcze z aktualizacjami ta FIFA stoi. Zaraz się przekonamy! Dobra, z kim gramy? Z Realem Madryt oczywiście. O, widać, kurde, Game Mafia, Win 4, porażki 13, czyli sugeruje, że można dzisiaj wygrać. I to w sumie dobrze, bo zawsze parę pieniążków wpadnie, co nie? <laughs> I nie trzeba tu wydawać przynajmniej na kontrakty. Właśnie, to jest taka dobra kopalnia pieniążków. Tylko że kurde, jest chyba ograniczona ilość, możliwość rozgrywania meczy. Z tego co widziałem, jest chyba ograniczona do raz, dwa, trzy, jakieś, nie wiem, 8 może?
Chociaż awans mają już zapewniony, to mają wciąż o co walczyć.
Ale się oczywiście tak jakby kredyty odnawiają. O, jeszcze jest Lewandowski, czyli jeszcze nie było aktualizacji składów.
Chodzi o to, żeby awansować z pierwszego miejsca. Muszą wygrać. Podaje z powrotem.
Ktoś wie w ogóle, kiedy się sezon rozpoczyna piłkarski nowy? To może opiszcie w komentarzu, bo ja tak za bardzo za piłką nie stoję.
Za chwilę sędzia Ingvar Czy to wykorzysta?
O fuck.
Ależ walczą o piłkę. Cristiano Ronaldo!
LOL?
I mamy gola!
Ja tu mówię, będzie łatwo. A tu kurde takie rzeczy.
Popatrzmy ponownie, Cristiano Ronaldo wybiegł w pole przeciwników i zdobył gola.
Jeszcze jakaś pizda mi strzeliła. Wczoraj się o nim wypowiadałem, więc... Wczoraj, przepraszam. Przedwczoraj.
Pierwszy gol został zdobyty w 5.
Także wiecie, o co chodzi.
minucie.
Ale co ja robię nie tak, że mi tak słabo idzie?
Großkreutz.
Przecież teoretycznie powinienem tutaj...
Blisko pole karne, może strzelać.
O kurwa. Miotać jak szatan, no tu...
Luka Modric.
Luj.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Je, podaj.
Robert Lewandowski.
Lewandowski!
Czy to wykorzysta?
No nie, jak mogłeś tego nie trafić?
Wybija.
O, jeszcze no główka, ale główka chujowa.
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Robercie Lewandowski, co tu się działo?
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
<clears throat> Da, proszę bardzo.
Celnie do partnera.
Moi się kurde sami wywracają.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Jak debile. Co nie powinno mieć miejsca.
Zatrzymany atak.
No ja pierdykam. Jak ich zmusić do tego, żeby biegli cały czas non stop, a nie kurde.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Jak tylko im się chce. Do tej piły.
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację.
Cholera, nie mam co tu zrobić. Dobra, teraz trochę się sytuacja wyjaśniła.
Spójrzmy. Kevin Grosskreutz. Czy to wykorzysta?
Kevin Grosskreutz i dupa oczywiście.
Gdyby dokładniej uderzył.
Oh, muszę jakoś popracować nad taktyką gry, kurde, w ataku, bo coś mi słabo idzie w tym momencie.
Dobrze próbował, ale stracił.
Nie wiem, może wezmę na ofensywny tryb.
Luka Modric.
To mi będą bardziej wychodzić.
Złe podanie i strata w środku pola.
Yeah! Tak się pyka.
Pięknie dograł.
Och, cholera, chyba nie tak jednak. <laughs> No nie, no czemu tamten go tak obszedł dziwnie?
Wielki Real to najbardziej utytułowany klub europejski.
No panie Krystianie!
Szansa na gola!
Cristiano Ronaldo.
No i znowu ta pizda, po co te pizdy podajecie? No ja pierdzielę. Ah, kurde bolek. A miał być dobry mecz. A miał być prosty mecz.
Znak jakości piękna bramka z dystansu.
Ale oczywiście, kurde, musi jakiś, kurde, laloś strzelać.
Brawa dla strzelca. Ale tego się właśnie spodziewamy po Cristiano Ronaldo.
Po Cristiano Ronaldo, po Cristiano Ronaldo.
On ma strzelać z każdej odległości i to pięknie robi.
To gówno nie piłkarz.
Kapitalne trafienie z dystansu, aż przyjemnie oglądać i komentować.
Moim zdaniem oczywiście.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Oj chuj!
Wyczuł. Nie ma wątpliwości.
Dobra, karny, bardzo ładnie, o to chodziło i oczywiście nie strzelę pewnie.
Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra. Rzut karny.
Powinno być dobrze. Jest!
Umieszcza piłkę w siatce.
Ha! Z karnego, jestem mistrzem goli normalnie.
Dziwną przygodą wykorzystuje ten rzut karny.
Nikt nie potrafi z karnych strzelać, tylko ja. I dlatego strzeliłem gola z karnego. Bo nikt nie potrafi i to są najlepsze gole na świecie.
Decyzję potem
No, w sumie trochę mi wstyd, ale ciul. Nie mogę przegrać, także trzeba wykorzystać takie sytuacje.
Jak mówią, nie ma dobrze obronionych karnych, są tylko źle strzelane.
Tym bardziej, że chujowo mi coś idzie.
Ten był strzelony tak jak trzeba, bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Z jakąś pipą gram. A czemu to tak? Przecież to teoretycznie to ja powinien chyba mieć...
No i udało się odzyskać piłkę. Nurisaki.
Aut powinien być dla mnie, tak? Czy nie?
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Nie widziałem, kto dotknął ostatni Lil. No nie, no!
Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Wyjeb to.
Broni i grają dalej.
Dobra, jest. Robert Lewandowski, nie było niczego. No nie, no! Kurwo ty wredna, czemu odeszłeś od tego?
Marco Reus.
Ja pierdzielę, no.
Ale szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Słabego speeda ma czy co?
Kevin Grosskreutz doskonale zagrał.
Nie wierzę. No i oczywiście musiałem w niego wpaść, zamiast kurde gdzieś bokiem przejść.
No sprytnie chciał minąć obrońcę, ale ten nie dał się oszukać.
O Boże! O Boże! No i tam wysuwa mu się. Idź od tej pizdy! No wiedziałem, że będziesz tej pizdy chciał Jezus, i leci, kurde. Jakby obsrany.
Posyła w pole karne. Niedokładne dogranie.
Biegać nawet nie umie, <laughs> kurde.
Piłka w posiadaniu obrony.
A przynajmniej dziwnie to robi. Dobra. Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski.
No, no. Czemu z pierwszej tego nie podałeś?
Obrońca zakończył ten obiecujący atak.
O.
Wspaniała wrzutka. Robert Lewandowski.
Jest, kurde, główka! I myślałem, że poza bramkę wypadnie, w poprzeczkę walnie czy cokolwiek.
Bramka daje wyrównanie.
Mi się wydawało, jakby leciała nad poprzeczką, a na szczęście się udało.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień.
<laughs> Dobra, teraz sobie ty popatrz na powtóreczki.
Drugi gol w tym spotkaniu.
A ja muszę wyciszyć telefon, bo zapomniałem tego zrobić.
Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową.
Dobra, 2-2, jest coś. W tym jeden karny, ale no to sam sobie na ten los zapracował.
Bramkarz nie miał najmniejszych. Jest 2-2 po pierwszej odsłonie w tym meczu.
Także wcale mi nie jest przykro z tego powodu.
Ciekaw jestem, jak poradzą sobie w dalszą grę, przecież w osłabieniu.
Dostał karnego jak pizda, ale no też strzelił mi pizdą, więc jest wyrównanie lekkie.
Mają mniej jednego zawodnika i w miarę upływu czasu będą musieli czuć zmęczenie, ale sami są sobie winni.
Możecie mnie hejcić za nienawidzenie Krystyny, ale no...
Sędzia potraktował to słusznie.
Taki mamy klimat, sorry.
Marco Reus.
Już mi nioso. Kurde, kurde, kurde.
Czy to wykorzysta?
O, cholera, jest gol!
Robert Lewandowski strzela!
Jakiś Mkhitaryan, jakiś Turas, kurde.
Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu.
Ale strzelił, najważniejsze. Nie wiem, czy to Turas, czy nie Turas, nie widziałem jego plakietki z nazwiskiem, także, czy z nazwiskiem, z narodowością.
No, piękna bramka Borussia pokazała tu na co Zrobił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki.
Ale znając tureckie nazwiska i ilość Turków w Niemcach, jestem skory powiedzieć, że to jednak jest Turek.
Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
No i teraz mi, kurde, Ronaldo pójdzie. Fuck.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
No nie, co ja tu zrobiłem?
Przy piłce ponownie rozpoczną od rzutu wolnego.
Dobra, ważne, że nie sfaulował. Luka Modric! Kurde. Masz nieczelność faulować, ciulu.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Je, wleciałem, kurde, takim w sumie debilnym.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
No nie. No już do Krystynki, a taki chuj. Nie dla psa kiełbasa.
Bramkarz spokojnie łapie piłkę. Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Trzymaj mój.
Ma z kim rozegrać tę akcję.
No podaj to. No. Dobrze jest, że... No i to, no nie, no i tamten wyszedł, kurde, na najmniej odpowiednim momencie.
No i strata piłki. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Oh. Dobra, o, tak się dzieje, o, tak się robi, kurde, tam Nie tu, ty głupia FIFO!
Grosskreutz. Marcelo.
Ty głupia FIFO, czemu tam? No kto ci powiedział, żeby tam...
Ronaldo.
Jebać, masz Ronaldo, kurde.
Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny.
Masz, poczuj, kurde, penisa w majtkach. No i za chuja złapałeś, kurde. No Boże, nie chcę. Jezu, ludzie, nie dawajcie mi grać z Realem Madryt, bo to już takie hejty lecą.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Takie hejty lecą na Real, że to normalnie...
No już blisko pole karne.
Aż mi jest głupio, jak już gadam jakieś głupoty o nich, ale kurde.
Aj, teraz strata.
Ale tak trzeba, po prostu. Takie jest życie.
A teraz przy piłce Xabi Alonso.
<clears throat> Dobra.
Gareth Bale. Zobaczymy.
No co, jaki faul? Przecież było w piłę!
Gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje?
Sędzia definitywnie jest za Realem.
Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Zawsze, kurde, w dwunastkę grają minimum.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie.
No Jezus, szykujesz się do tego strzału i <laughs> bardzo pięknie.
Sporo jest chęci w grze, ale mało skuteczności.
No dobrze, że jeszcze nie zmieniał, kurde, non stop tych ludziejów, bo bym się wkurzył.
Nie doprowadzili do wyrównania.
A są tacy, którzy myślą, kurde, a muszę strzelić tym, bo on dobrze strzela karne, czy tam klocki, rzuty pośrednie czy bezpośrednie.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Oj, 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 nie wiem, czy źle nie zrobiłem, na szczęście jakoś się to udało.
Grosskreutz.
Grosskreutz.
Ach, kapitalne podanie.
No nie, no kurde.
Próbował na podanie, ale nie opanował. No, ważny moment w tym spotkaniu, jaka ekscytacja na trybunach. Kibice są rozemocjonowani, ale końcówka meczu, jest jeszcze szansa na wygraną.
Ekscytacja na trybunach. No ja nie mogą biec od razu.
Luka Modric.
Sędzia nie przerywa gry.
No, a ty biegnij w tą stronę!
Sędzia poczekał na rozbieg jednak rzut wolny.
Czemu biegniesz do bramki? Ja pierdolę.
Wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące.
O cholera. Wciąż mamy remis. Dobra, teraz trzeba trochę na czas zagrać.
Groźna akcja.
Trzeba trochę to na czas zagrać. Powiedziałem. O Boże, gdzie tam?
Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę.
I teraz, kurde, zrobię...
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Dobra, zacznę od tamtąd, moi się zdążą ustawić. Także to może nie było najmądrzejsze, ale też nie było najgłupsze zagranie.
Gareth Bale.
Proszę bardzo.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Fatalne podanie, ale nie moje na szczęście.
Kevin Grosskreutz. Robert Lewandowski.
O Jezus!
Czy to wykorzysta?
Robert Lewandowski, prawie! Dobra, teraz trzeba z narożnego ładnie wybić.
Do końca już niewiele, ale dla nich moment ważny.
Diego Lopez, od kiedy Diego Lopez broni w tym?
Będą mieli rzut rożny.
W Realu. W sumie nawet nie wiem, bo mówię, jestem w tyle bardzo. Ojej, jak to teraz co zrobić? Dobra, jeszcze mam out. <clears throat> I może coś mi się uda. Ojej, coś Krystynkę boli.
Schmelzer.
Schmelzer.
I teraz dośrodkowanie Roberta Lewandowskiego.
Ha, chciałeś mu headkicka walnąć. To może był ten, nie Pele, tylko jak mu tam było.
Powietrza chorągiewka, spalony.
Jakiś ten, co tak lubi falować, kurde, nie pamiętam jak się nazywał. A, koniec meczu, proszę bardzo. Tak się w sumie powinien być remis, ale...
Tym meczem zapewniają sobie pierwsze miejsce w lidze.
Ale kurde, nie było.
Na pewno jest to przyjemne, ale też trzeba powiedzieć, że w pełni na to zasłużyli.
<laughs> Bo się cieszę w sumie, że szczeliłem tego karnego, tak to bym nie wygrał. No ale cóż, no przynajmniej jest remis, byłby remis, gdyby nie ten karny, także Liga dziewiąta, proszę bardzo.
Można powiedzieć, że szkoda, że to już koniec, ale tak to już jest. Żegnamy się. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Tak się to wygrywa, jakieś mam nadzieję, że jakieś większe pieniążki. A co tu jest? Czemu mi w ogóle usunęło wszystko moją kasę? No dobra. A, bo to mi... Nie. No to mi nie dodaje pieniążków? Przecież miałem chyba 855 na początku. <laughs> Nie zaliczyło mi meczu? Nie, tu jest mecz, dobra, sorry. Okej, dobra, także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że te hejty o Realu was nie uraziły. Jak tak to... Sorry, taki mam klimat. Jo, trzymajcie się.